No cześć.
No cześć, witamy w kolejnej serii z gry pod tytułem Portal dwa.
No tak.
<laughs> No, w ostatniej serii skończyliśmy pierwszą grę i postanowiliśmy, że teraz zajmiemy się kolejną częścią, nie?
Dobra. No.
Możemy dać już nową grę.
No, graj. O, GLaDOS.
A, tamta część nam zajęła sześć odcinków, nie? To może ta trochę będzie krótsza. Znaczy dłuższa, Boże, krótsza.
No, bo, bo ta gra jest, pod, bo druga część jest podzielona na rozdziały.
Good morning. You have been in suspension for days.
Dzień dobry, czas spędzony.
In compliance with state and federal regulations, all
Dobra.
<laughs> Możesz czytać.
testing candidates in the Aperture Science Extended
No czytaj.
No ty jesteś w hibernacji, nie?
Relaxation must be revived periodically for a mandatory physical and mental
I obudziłeś się teraz w jakimś pokoju testowym chyba?
No.
wellness exercise.
To jest jakiś ośrodek testowy.
Nie, to jest chyba hotel.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
Nie wygląda jak hotel za bardzo.
Dźwięk brzęczyka.
Spójrz w górę.
Good. You will hear a buzzer.
Aha, mamy taki samouczek, dobra, no.
When you hear the buzzer, look down at the floor.
No, samouczek, dobra.
Good. This completes the gymnastic and the mandatory physical and mental wellness exercise.
<laughs> Aha, czyli każą ci się gimnastykować. Patrz w górę, patrz w dół.
There's a framed
Ale to
Okej, po gimnastyce.
painting on the wall.
patrzę w gó- do góry?
Please go stand in front of it.
Patrzę w dół.
I już gimnastyka. Zrób skok. Zrób krok, Boże.
This is art. You will hear a buzzer.
To jest sztuka.
When you hear the buzzer, stare at the art.
No, musisz patrzeć na sztukę. Piękna. Ale fajnie tam, nie?
You should now feel mentally
Fajna góra.
No, fajnie.
reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
Powinieneś teraz odczuwać ożywienie umysłowe. Czujesz ożywienie umysłowe? <laughs> Nie bardzo, co?
Nie bardzo.
Hmm. O, muzyka.
Hmm.
Good. Now please return to your bed.
Dobrze, a teraz prosimy wrócić do łóżka.
Już.
Dziękuję za grę, to kończymy tę serię.
Dzięki. Mam nadzieję, że też się dobrze bawiliście.
No, dziękuję.
Trzymajcie się,
No,
Good morning.
cześć.
hej, pa.
You have been in suspension for
Nie no, żartuję.
Dzień dobry, dzień dobry. No cześć. Jakie brzydkie u...
this courtesy call is to inform you.
Ogon.
No, trochę tutaj spędziłeś.
A kto to mówi?
Any test subject not
Whitley.
Whitney. Gdzie jest Whitney?
Czekaj, jeżeli wheat, to to jest pszenica, to to jest przenioś.
<laughs>
<laughs> Przenioś. Albo coś w tym stylu, nie wiem.
No, Whitney, gdzie jesteś?
No chyba drzwiami pukał, tak?
O, dzień dobry, Whitney.
Aaaa! <laughs> Fajnie.
Cześć, Whitney. Jak tam leci? Dlaczego ty jesteś przyczepiony do sufitu?
No, a do czego ma być przyczepiony?
Co, nie wiem. I on jeździ na czymś.
No, po takiej szynie.
No.
Taka prowadnica. Dzięki temu może się przemieszczać.
No tak. No to fajny Whitney. No.
W porządku, nie że się wydostanę nas stąd. Aha, będzie teraz chyba kierował czymś, tak?
No chyba tak. Ej, Whitney. Zabrał mi Whitney'ego. Dobra.
Uuu.
Co się dzieje? E.
Co tobie się dzieje? Co to było? Uff.
Tak, słyszę ciebie. Doskonale cię słyszę.
Hm.
O, siema,
Most
Nie ma.
fajnie się.
test subjects do experience some uh, cognitive deterioration after a few months in suspension.
Hmm. Uszkodzenie mózgu?
Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage.
Aha, oni chyba robili jakieś y, eksperymenty na ludziach y, za pomocą hibernacji. Czyli hibernowali i sprawdzali, jak się czują po kilku miesiącach.
But don't be alarmed, all right? Uh, although if you do, do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage.
A ona najwyraźniej była tu już troszeczkę dłużej.
Do you understand what I'm saying at all?
Delikatnie mówiąc. Bo on tam mówił, to jest twój dzień
Does any of this make any
Znaczy,
dziewięć,
sense?
ja,
dziewięć.
Just tell me, just say yes.
jak można tu powiedzieć tak?
Okay, what you're doing there is jumping. Uh, you just, you just jumped. But never mind, say apple.
Mam powiedzieć teraz jabłko. Spoko.
Apple.
Powiedz jabłko.
Okay, you know what? That's close enough. Just hold on.
<laughs> To mu wystarczy, okej.
<laughs> To mi wystarczy.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
Chyba nie rozumiem, co to, co to znaczy, nie?
No bo ty nie umiesz mówić, możesz tylko spację nacisnąć.
Okay, look, I wasn't going to mention this to you, but I'm in pretty hot water here.
To taki chyba żart wewnętrzny, jak w każdej grze yy, masz jakąś akcję przypisaną na przykład do spacji, albo do E, albo do jakiegoś klawisza.
How you doing down there? You still holding on? The reserve power ran
Dobra, gramy.
O, tak, tylko chciałem wyjaśnić.
out, so of course the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects.
Jaka ogromna dziura!
Boże!
Idę tam!
Hold on, this is a bit tricky. And of course, nobody tells me anything. No, why should they tell me anything?
Ten zamiast się skupić na jeździe, to tam opowiada coś, nie?
Why should I be kept informed? You know, about the life functions of the ten thousand bloody test subjects I'm supposed to be in charge of?
Że nikt nic, nie? W końcu po co mi dziesięć tysięcy?
Why?
Hmm.
Close. Can you see?
Trochę ich tu było.
Am I gonna make it through? Have I got enough space?
No czas no będzie.
Just gotta get through here.
Tu.
Okay, I just gotta concentrate.
<laughs> On się musi skupić.
Musi...
And whose fault do you think it's gonna
Robot się musi skupić.
No.
be when the management comes down here and finds
Nieźle.
No, musi się skupić.
ten thousand flipping vegetables?
O nie. No.
All right, see, now I hit that one. I hit that one.
Arr. <laughs> Jak ty pirat. Arr.
Okay, listen, we should get our story straight, all right? If anyone asks, and no one's gonna ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked,
Dobra, i... Dobra, schowam się.
Czyli chyba tylko ty przeżyłaś.
everyone looked pretty much alive, all right?
Reszcie się nie udało i całkiem możliwe, że ten robocik mały jest za to odpowiedzialny.
Not dead. Okay, almost there.
<laughs> Miał ich pilnować czy coś, on...
On the other side of that wall is one of the old
Raczej...
Co za głąb.
testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're gonna
<clears throat>
O nie, muszę tutaj...
need to get out of here.
Oj.
I, I think this is a docking station. Get ready.
Przygotuj się.
Dobra, przygotuję się. Będę przygotowany jak...
Jak się tu można przygotować w ogóle, nie? To też jest dobre.
Oj.
<laughs>
Ojej.
Good news, it's not a docking station.
Dobrymi wieściami jest to na przykład, że to nie jest stacja dokująca, okej.
So there's one mystery solved. Uh, I'm gonna attempt a manual override on this wall.
Aha, no to fajnie.
Could get a bit technical.
Więc trzyma się.
Hold on.
Dobra, trzymaj się fotela.
Almost there.
Trzymaj się mocniej!
Remember, you're looking through to makes holes,
Mocniej! Daj
Trzymaj się mocniej!
not bullet holes.
siłę! <laughs>
Don't worry, you'll figure it out.
Ojej.
Pasami się może przypnij.
Seriously, do hold on this time.
Klik. <laughs> Wow!
There we go. Now, I'll be honest, you are...
Dobra, może... Aha.
Ej!
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Enrichment Center.
To jest... A, pamiętasz to miejsce, nie? To jest ten pierwszy... Pierwsze pomieszczenie z tamtej gry, nie?
We are currently
No.
Z tej poprzedniej
experiencing technical
To,
gry.
difficulties due to
Z Portal
to sobie siądę.
circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control.
jeden.
However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide
I tak
No okej.
instructional and
on.
I to koniec.
motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
Dziękujemy. I znowu dziewiętnaście tych samych poziomów, co wcześniej, nie? <laughs> To było niezłe.
Chcę sobie podpisać.
Portal dwa.
The portal will open and emergency testing will begin in three, two,
Otwarcie portalu, rozpoczęcie awaryjnego testowania za trzy, dwa, jeden. Wow. Ale wyskoczyłeś?
Wow, no.
<laughs>
Teraz to jest takie zarośnięte.
No. Natura się wdarła. A ciekawe, nie? Jeżeli są bardzo głęboko pod ziemią, to skąd te, tam się drzewa wzięły i wszystko inne?
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency.
Hmm. Może też jakieś eksperymenty?
If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry. The odds of
Czemu to tak
Czy to
this happening
postawiłeś?
dotyka niby tego?
twice are very slim.
Uj się tam na technikaliach skupiasz. Ważne, że działa. <laughs>
Please note the incandescent particle field across the exit.
Winda zepsuta. Idź dalej. No.
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through.
Mhm.
Winda!
Winda. Inna winda.
Trochę nowocześniejsza, nie?
No, nowocześniejsz.
Oszklona. Tamte wyglądały, jakby dużo wolniej jechały, nie? Tak.
No.
Przynajmniej takie wrażenie było, bo światła tak wolno, wolno opadały, a tutaj jest dużo szybciej.
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply a medium pressure to your temple.
Jeśli... Dobra. A, już... Dobra, nieważne.
You are simply experiencing a rare reaction in which the
I teraz...
O, ta siatka dematerializująca.
tube emancipation grill may have emancipated the ear tubes
Teraz jest pierwszy
Pierwszy poziom.
inside your head.
poziom z portalu. Mhm.
Mm.
Idę teraz sobie tu.
A. Czyli tutaj się nie, nie pojawia czasowo, tylko samemu sobie włączasz tam, gdzie chcesz, tak?
Mhm. Teraz sobie idziesz tu. Ale jakoś nie umiem wyżyć.
Czego nie umiesz?
No bo jak patrzę do góry, to... No bo jak patrzę normalnie, to wtedy ten kom companion cube jest niżej.
No.
A wcześniej było, że jak patrzę... Dobra, już nie wiem.
<laughs> Możesz wyjaśnić, to jest bardzo fascynujące, co mówisz. Ja bardzo chętnie posłucham. Nie no, żartuję. Ja się trochę ponabijałem z ciebie, wiesz, żeby nie było.
Because of the technical difficulties we are currently experiencing, the
<laughs> No to fajnie.
<laughs> A teraz ty się ze mnie nabijesz.
test environment is unsupervised.
No, nabijam się z ciebie.
Okej.
Before re-entering a
No i fajnie.
No, bardzo.
relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write
Zabawnie musi być, nie?
No, zabawa.
down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will
Jadę na dół.
A czemu ty tą myszkę tak do przodu trzymasz?
revive you for an interview when society has been rebuilt.
W sumie nie wiem.
Nie, nie o to mi chodziło, ale dobra. <laughs> Znowu się czepiam, sorry.
Nieistotne. Mm.
Czepialski Darek.
If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body, That either refuses to or is incapable of.
Co my tu mamy? Bzd. <laughs> Laborator bzd.
E, zobacz.
A, ci się kłaniają przed wieżyczką, tą taką do strzelania. Tak?
Gdzie to jest? A, boję się.
Dobra, go. Go!
Go!
To nie maraton, to sprint.
Ja nie mogę tu w tej grze sprint.
You made it.
Hej, udało ci się.
There should be a, a portal device on that podium over there.
Cześć, kulko. Co tam?
Aha, portal teraz dostaniesz w końcu.
I can't see it though. Maybe it fell off.
Portal gun.
Do you want to go and have a quick look?
Możesz iść.
A, dobra. A,
Oj. To nie miało się wydarzyć chyba.
o nie.
A może i miało?
Widzę.
Also, are you alive?
A dostaniesz oba, czy na razie jeden, tak jakby?
Na razie jeden.
Aha. Dobra, zawsze coś.
No, tak jak w pierwszej części.
Mhm.
One hour, then I'll come back.
Teraz jest trochę gorzej, nie? Bo nie wiadomo, czy trzeba iść korytarzem, czy jakąś dziurą, nie? Gdzieś tam.
Go team!
Mhm.
Jest trochę gorzej.
Hour, hopefully.
Ale widzę, że idziesz, śmigasz jak stary.
Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids.
Pięknie.
Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics.
Wow, ale wymiatasz, nie? Czekaj, bo ja już się potraciłem. Gdzie ty jesteś?
E, bo,
Good check. Good. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the Laws of Robotics, please note it on your self-reporting form.
O, pięknie. Śmiercionośny android wojskowy nie uszanował twojego no, bla, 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 prawo robotyki.
A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance
A, nie chce mi się tego czytać.
bo nam się nic nie chce.
filing paperwork.
Ja no, nagrywać nam się chce. To znaczy mi się chce.
Mi też. Ja bym sobie też pograł w końcu. No i tak tylko patrzeć. Pograłbym. Daj mi się pograć. Daj trochę, daj sobie kliknąć.
This next test is very dangerous.
Yes!
To help you remain in the face of almost certain death,
Ale fajnie się grało. <laughs> Mogę jeszcze trochę?
No kliknij.
smooth jazz will be deployed in three, one.
<laughs> Co robisz? Muzę słychać jakąś? A, Smooth Jazz puścili. Mm.
Koniec.
Zepsuli nam zabawę.
Mhm, zepsuli nam zabawę.
Co za... A ty nie musiałeś chyba tu wskakiwać. No. Meh.
Ale ja chciałem.
Okej.
No puść.
<laughs> Okay. Położyłeś to? <laughs> Mówię, zepsuć. Zepsuć, zepsuć, zniszczyć, zepsuć! Psuja Emdave. Emdave psuja. Może ci zmienimy ksywkę i będziesz miał Emdave psuja. Jak się jeszcze obracała, nie?
Nie. Mhm. Cześć. To jeszcze prowadzi tam. Dzień dobry.
Ale wymiatasz. Emdave wymiatacz.
Już powoli takiego speedruna tu będziesz robił, nie?
No.
Great work. Because this message is being recorded, many observations related to your performance are speculation on our part.
Ciekawe, jaki jest rekord prędkości w przechodzeniu tej gry.
Please disregard any
Zagrajmy.
Poproszę tu przejść.
undeserved compliments.
Okej. To było trochę dziwne.
Tu? A tam po prawej miałeś jakiś, jakąś ten, tu, o.
Chodź.
<laughs> Czemu tak machasz tą myszką?
Water.
Kubuś Water.
No, widać.
<laughs> Weź go sobie, no nie kapek widać, taki duży.
No nie kapek.
<laughs> Komputer, stary Mac, pierwszy Mac, iMac.
Dobra, wezmę sobie water. Wezmę sobie.
Weź sobie.
Może się napiję. Gul, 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 gul.
Bogul, gul, gul. Nie ma Kubusia.
Nie, water. Ja taki dobry kubuś. Co tam jest? Nie! A cię...
Oj. Przykro mi. <laughs> Dołożymy tu muzykę taką smutną, taką z fortepianem. <laughs> Graj. Albo ja gram.
Trochę już jestem.
Daj sobie jeszcze raz pogram.
If the Enrichment Center is currently being bombarded with fireballs,
Dobra, poklikaj sobie, no pomyśl.
Nie no, coś ty.
meteoroids, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas where the lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test.
Ty klikaj. Ty grasz, ty klikasz. Ty jesteś za sterami.
Mhm.
Hmm.
Mhm.
Nie. Tu masz jakieś dwa guziki.
Zaczekaj.
Tu masz jakiś guzik i duży guzik.
Tu, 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 dać, dać.
<laughs> Guzik, duży. O! To uruchamia, co to uruchomiło? Te schody?
Tak, te są uruchomiło to.
I teraz możesz... Um, tam chyba się coś otworzyło. No, widzisz, tu się na żółto zaświeciło ścieżka. A, i tu sobie możesz teraz portal dać. Tak. Powinien tu wpaść. Uuu!
A, ten robi tu. Dobra, nie wiem, o co chodzi.
Musisz go złapać, co? A, nie musisz go łapać, bo tu masz taką sprytną łapkę. Ale to jest sprytne.
No, wiem. Dobra, companion cube. Możesz tam sobie pod...
Nie chcę tam zostać.
No, companion.
Chcę iść za tobą. <laughs> Za tobą. Ale to czemu go tam postawiłeś i poszedłeś dookoła? <laughs> Co?
Well done. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone.
Nie rozumiem. Ale dobra, nieważne, nie muszę rozumieć. Ważne, że przeszedłeś, udało się, idziemy dalej.
All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low-power environments of as few as one point
No, idziemy dalej. To nie działa.
Popsute.
one.
Dobra, idź tam, co tam będziesz oglądał na monitory zepsute.
Jak ludziki sobie.
Skaczą sobie.
To sobie tak.
Albo tańczą, albo co oni to robili właściwie? Maszerowali?
A
Masz, <laughs> jak co to była za piosenka?
<laughs> No.
<laughs> Maszeruje wiosna? A. Ze szkoły. Macie takie questy w szkole.
This next test applies the principles of To movement through portals.
Naucz się piosenki.
If the laws of physics no longer apply in the future, God help you.
I maszeruję. Nie zaśpiewasz. Ale ty jesteś. Dla fanów nie zaśpiewasz.
Masz!
<laughs> Masza. Masza i nie żyć. Tam masz Companion Cube.
Video edition. Video edition.
Bieda Edition?
Video edition.
Wida? To jest Wida.
No tak. Wow, jak to sczytowałem.
<laughs> No, w sumie. Um.
Nie! Stój!
Hmm. Prawie dobrze. Prawie dobrze.
Skaczemy!
Fuch. A myślałem, że ci ten został, ten
No ja też tak
If you are a
Companion Cube tam.
myślałem.
non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization, welcome.
Jeśli nie jesteś pracownikiem, odkryłeś tę placówkę.
And remember, testing
Ha.
Co to ma być?
is the future, and the future starts with you.
To jest komora testowa kolejna. Trzecia chyba, tak? Tam było? A, nieważne, która.
<laughs> Bo wszystko jest nieważne.
A co jest naprawdę ważne według ciebie?
Jak dzisiaj coś się wydarzyło strasznego.
A, miałeś wypadek.
Mhm, przypadek samochodu.
Stłuczkę. A ty prowadziłeś?
Nie, mama.
No, a prowadziła?
Mhm.
I co się stało?
A ktoś nam wjechał.
Wjechał wam?
Mhm.
<laughs> W tył.
No.
Mocno.
No, mocno.
Fajnie było?
Nie, nie fajnie.
Nie fajnie! Ja myślałem, że tak epicko, że ja, że wyszedłeś i jak fajnie! Zrób to jeszcze raz! <laughs> Ale mocniej, nie? Nie no, żartuję, nabijam się.
Nie. No.
Nie, traumatyczne, straszne.
To straszne! Dramatyczne!
Ale wszystko jest w porządku. To tylko, to tylko draśnięcie.
Dramatyczne! Tak!
A nie miałeś jakiegoś guzika wcisnąć?
Nie! Uhu! Ja też, ja myślę, oczywiście.
Chyba coś ci się pomieszało.
Tam muszę.
<laughs> No właśnie tak kombinuję, co ty tu robisz, kurczę. Jak tutaj była tylko półka, w której nie było nic, nic, a nic.
Uhu! Tu, tu. Tu, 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 tu.
Pyk i pyk.
Teraz otwieram.
A, i teraz musisz...
Tu, tu, tu.
O właśnie, znowu tam.
Skaczę! Uhu!
Good work getting this far, future starter.
W ścianę. Dobra robota, obywatelu.
That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing.
Przyszłości. Jeśli jesteś stary, ograniczony umysłowo, to ja, lub napromieniowany w takim stopniu, iż przyszłość nie powinna zacząć się od ciebie, prosimy o powrót do twojej prymitywnej czegoś tam. <laughs> Prymitywnej lokalizacji?
Nie, przy tym w aperture.
To ensure that sufficient power remains for core testing protocols,
Bla bla.
Laboratorium.
all safety devices have been disabled. The enrichment Respects your right to have questions or concerns about this policy.
Twoje prawo.
Hey!
Ulala.
Hey, hey!
O, Wheatley.
I'm up here!
Ujdi!
Przenieś.
Oh, brilliant! You did find a portal gun!
Przenieś.
Oh, the, do you know what?
Przenieś, przenieś, przenieś.
It just goes to show people with brain damage are the real
Przenieś.
Co?
heroes in the end, aren't they, at the end of the day?
Przenieś, a ja.
Brave.
Tylko dowód na to, że ludzie z uszkodzeniami mózgu...
Okay, listen, let me lay something on you here.
Kurczę, nie doczytałem.
It's pretty heavy. They told me never, never, ever to disengage myself from my management rail or I would die.
Mówią, powiedzieli mu, żeby się nigdy nie odczepiał, bo umrze.
But we're out of options here. So get ready to catch me, all right, on the off
Musisz się przygotować, żeby go złapać.
Spoko, przygotuję się.
chance that I'm not dead the
Przy...
Złap go, czekajcie, proszę, przygotuj się, żeby mnie złapać.
moment I pop off this thing.
Na wypadek, gdybym jednak jeszcze coś tam na trzy gotowa.
On three. Ready? One,
Raz, dwa,
two, three. That's high. It's, it's too high, isn't it, really, that?
trzy. Wysoko. Chyba za wysoko. <laughs> Słuchaj, zaczynanie na trzy daje ci za dużo czasu na myślenie, więc tym razem zrobimy to na raz.
All right, going on three just gives you too much time to think about it. Let's uh, go on one this time. Okay, ready? One.
Gotowa?
Catch me, catch me, catch me. Ow!
<laughs>
I'm not dead. I'm not dead.
Nie jest martwy.
<laughs> Plug me into that stick on the wall over there, yeah?
Aaaa.
And I'll show you something.
Podłącz mnie do tego gniazda w ścianie, dobra?
You'll be impressed by this.
Coś ci się pokażę, spodoba ci się.
Nie, nie.
No podłącz go.
No dobra, podłączę.
Go on, just jam me in and,
No
Papa.
um...
śmiało, wsadź mnie tam. Um, no tak, nie potrafię tego zrobić, gdy patrzysz.
yeah, I can't do it if you're watching. Seriously, I'm not, I'm not joking. Could you just turn around for a second?
Już?
All right, you can turn around now.
Możesz się odwrócić.
Bam! Secret passage that I opened while your back was turned.
Co właściwie zrobił? Hm.
And off we go. Look at this! No rail to tell us where to go.
Wspaniale, możemy iść gdzie tylko chcemy.
Oh, this is brilliant. Go wherever we want.
Zaraz, chwilę, moment. Gdzie my idziemy?
Hold on, though, where are we going? Seriously.
Nie wiem.
Sekundę, niech zorientuję się w terenie.
Hang on, let me just get my bearings. Um,
Hmm. W zasadzie to wystarczy iść wzdłuż szyny, czyli może iść gdziekolwiek chce, i, ale mimo wszystko i tak idzie tam, gdzie ta szyna.
like a rail, actually. Oh, no.
Wieżyczka!
No, zepsuta chyba.
Yes, hello, no, we're not stopping. Don't make eye contact, whatever you do. No, thanks, we're good. Appreciate it. Keep moving, keep moving.
<laughs>
Halo. Wieżyczka mówi halo, halo. Ja nie jestem.
Dobrze. I w tym momencie zakończymy pierwszy odcinek, co?
Mhm.
Mam nadzieję, że seria będzie wam się podobała. To był pierwszy odcinek
Probably ought to bring you up to speed on something right now.
Portal.
z Portal Gun dwa.
In order to escape, we're gonna have to go through
No.
Nie idź dalej, zatrzymaj
her chamber, and she
No dobra,
się.
will probably kill us if, if she's
zatrzymaj się tu. Przed wejściem.
I żegnamy się z wami i zapraszamy w następnym odcinku.
um, awake.
Trzymajcie się, cześć.
No hej, pa.